Wiele takich bardzo ciekawych rzeczy możemy się dowiedzieć z dzisiejszej Ewangelii, uczących nas relacji z drugim człowiekiem. Mamy być solą. Jesteśmy podobni do soli, więc co, czymś, co konserwuje, czymś, co powoduje, że osoba po spotkaniu z nami nie będzie chorowała, nie będzie się psuła. To jest bardzo ważne. Sól również przedłuża żywotność. Ktoś po spotkaniu z nami nabierze nowych sił. Sól również dodaje smaku. Ktoś po spotkaniu z nami będzie weselszy, będzie prawdziwszy, będzie bardziej żywotny. To jest piękne porównanie. Następne jest do lampy. Więc ktoś, kto spotka się z nami, będzie miał bardziej wyraźny swój cel życia, no bo daliśmy mu światło. Czyli rozmowa z nami spowoduje, że ten człowiek nie będzie szedł po omacku. Pamiętajmy, kochani, o tym, jak ogromną siłę mają nasze słowa. Trzymajcie się, dobrej niedzieli.